Siemanko widzowie, z tej strony Jack. Przepraszam, że dawno nie nagrywałem odcinków, ale dzisiaj taki długi wstęp, bo dzisiaj chcę wam przedstawić, uwaga, uwaga, tadam, właśnie takiego typka. To jest właśnie taki chomik, którego właśnie się włącza i powtarza to, co z tym mówi. Dlatego teraz go przetestujemy. Już jest właśnie włączony i... Aha. I właśnie tak wygląda on tak z bliska, fajnie się prezentuje i jak gada, to się jeszcze obraca. Aha. Czekaj, ja go przekręcę. Tak wygląda od tyłu, to ma taki ogonek fajny. Mhm. <laughs> A. Co nam jeszcze powiesz? Zostawcie lajka. Widzicie, wszystko mówi i jest idealny. Dlatego... A, i jeszcze jakby co, to wam pokażę, w jakim pudełku. Aha. To ty umiesz zapamiętać. Mhm. W takim pudełku się mieści. A jeżeli nie wierzycie, to jeszcze go tam włożę. Ale to później wam pokażę, bo teraz nie chcę pogadać jeszcze. A tutaj macie... Masz kurczaka. Się z nim pobaw. No mówię do ciebie, pobaw się z nim. No. No. <laughs> O. Kosmita. Chciałeś być kiedyś astronautą? Powiedz tak. Nie. To teraz, słuchaj, trzeba cię tylko zamknąć i będziesz astronautą.
No, także właśnie tak to wygląda. Fajny zwierzak. Można się pobawić, ja tam bardziej powstrzymuję się od śmiechu. Bo naprawdę mi się chce śmiać. <laughs>
Naprawdę mi się chce śmiać.
Ale dobra. Dzisiaj o 15, a zawsze shorty wchodzą o 15 i filmy też o 15 wchodzą.
Dzisiaj zawsze shorty wchodzą o 15 i filmy też o 15 wchodzą.
No i tak właśnie.
I tak właśnie.
Dzisiaj o 16 wejdzie ten film.
16 wejdzie ten film.
A o 15 shorty.
Te shorty.
No. A jeżeli będzie coś bardzo ważnego, no to jeżeli to będę nagrywał, wiecie, tak jak wczoraj.
Będzie coś bardzo ważnego, no to jeżeli to będę nagrywał, wiecie, tak jak.
Czekać, ja go tylko wyłączę. No i tak, właśnie. I o 16 będą filmy, a o 15 będą shorty. Dlatego właśnie dzisiaj wszedł o 15 short i dzisiaj wszedł ten film o 16. I teraz na pewno na short, jeżeli nie widzieliście shorta, to musicie zobaczyć. Ale nie teraz, po odcinku oczywiście. Po odcinek zaraz się kończy. I teraz wam pokażę, jak wygląda mój dom, bo będę robił serię specjalną z Lego. Dlatego właśnie animację Lego, siebie, szwagra, kamerzystka i Tupcio. No, także zobaczcie na to. Taram, to jest mój domek. Tak się prezentuje. Tu jest mój ogród. Tu wszystko. I tu jest takie coś jeszcze. Dobrze, widzowie, a więc teraz czekać.
Zostawcie lajka i subika i udostępniajcie ten film. Łapka w górę musi być!
No.
A następne 5 łapek w górę to następne pożegnanie i powitanie ze mną. A więc dobijajcie je!
A ja już się z wami żegnam. Pa, pa!
A ja się z wami żegnam, pa, pa!